Hej, zapraszam Was dzisiaj na vloga z okazji moich urodzin. Przyjechałam z moim pieskiem Pandziulką do mojego domu rodzinnego. No i zawsze cieszę się na te urodziny, wiecie, 2 kwietnia, początek wiosny, super słoneczko, budzi się wszystko do życia, a pogoda za oknem mnie zaskoczyła. Jest taka zima, której od dawna nie widziałam. Słuchajcie, śniegu na podwórku mamy aż do kolan. Kto mnie dłużej ogląda, pewnie wie, ile mam lat, ale kto nie, to zapraszam do strzelania, do zgadywania mojego wieku. No i będzie miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę na rozpoczęcie tego filmu z okazji urodzin. A co? Dzisiaj z okazji urodzin będzie robiony tort z sushi. Zanim wyląduje te sushi na torcie, to postanowiłam Wam pokazać, jakie piękne. Tutaj właśnie z truskawkami, takie kolorowe, także jest tego dosyć sporo. No i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Już nie mogę się doczekać. No na pewno wygląda fajnie, pysznie. A tak wygląda mój tort zrobiony właśnie z sushi. Tutaj przeplatany kwiatami. Na górze taki topper, happy birthday. I tak wygląda. No mega to się prezentuje. Widzieliście kiedyś taki tort? Dajcie znać, i czy byście chcieli takich zjeść i czy mam tutaj fanów sushi.
In and out of love, never get enough. We never seem to get older. When things are going right, you seem to have the time.
I zobaczcie, jakie piękne desery kupiłam. Te serduszka są z nadzieniem z czarnej porzeczki, a te drugie to w sumie nie pamiętam, ale wyglądają mega uroczo, bo mają taką malutką białą tabliczkę czekolady z maliną, pastelowe, więc prezentują się cudnie. Mam nadzieję, że też tak będą smakować.
We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, 'cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires.
Teraz czas na taki już normalny, standardowy tort. Tutaj akurat jest taki lodowy, mrożony z Grycana. Mamy tutaj na górze owoce, a w środku jest beza, sorbet i czekoladowe lody. No to zmuchuję. I tak wygląda ten tort w środku. Całkiem fajnie. No myślę, że to będzie dobry smak. Powiem Wam, że te deserki, które Wam pokazywałam, były totalnym sztosem, ale tego typu słodycze ja już znam, kupuję, także wiedziałam, że tak będzie, ale mega zaskoczeniem był dla mnie ten tort z Grycana właśnie mrożony. No mega hit, fajnie smakował. Za chwilę Wam pokażę, co ja sobie sprawiłam z okazji urodzin, ale coś, co Wam polecam, jeżeli chcecie sobie zrobić taki jeden ekskluzywny prezent, no to bardzo polecałabym szminkę. Ale przede wszystkim w takim neutralnym kolorze, który będzie do Was pasował, a nie na przykład taka czerwień. No wiadomo, niektórzy noszą czerwień na co dzień, natomiast większość z nas Jednak zakłada ją na jakieś specjalne okazje, a taka szminka w nude'owym kolorze, w takim neutralnym, na pewno będzie przez nas noszona na co dzień. I słuchajcie, ja mam taką szminkę z Charlotte Tilbury Pillow Talk. Tak ona wygląda, jej opakowanie. Ja kiedyś ją sprowadzałam z zagranicy. Słuchajcie, ja kupuję opakowanie za opakowaniem, to jest moje trzecie i używam ją dzień w dzień. Wrzucę Wam do niej linka, ponieważ jest już ona w Sephorce u nas i ja mam ją na ustach zawsze. W jakim filmie mnie nie zobaczycie, to ja zawsze mam tą szminkę i ona właśnie jest tak opisywana zawsze na początku na zagranicznym YouTubie. Dziewczyny mówiły, że to jest taki idealny odcień nude. Naprawdę bardzo polecam. Fajne wykończenie. I zawsze, wiecie, taki miły gadżet w naszej kosmetyczce. Będziemy pamiętać o tych urodzinach. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda jej swatch na skórze, ponieważ jest to naprawdę mój totalny ulubieniec i jest to taka szminka bardzo lightowa, wiecie, nakładacie ją na szybko, nie trzeba żadnych konturówek, więc naprawdę to się ceni. I tak ona wygląda nałożona na skórę. A na ustach to już widzicie, bo jeżeli oglądacie moje kalendarze adwentowe, nie kalendarze, to serio ja przez cały rok szminkę Charlotte Tilbury w odcieniu Pillow Talk mam na ustach, więc jest to mój totalny hit i mogę Wam polecić, jeżeli chcecie sobie sprawić taki prezent urodzinowy, no to czemu nie, albo komuś, to naprawdę jest to taki fajny klasyk pasujący tak naprawdę każdemu. I z okazji urodzin zrobiłam sama sobie taki prezent, zamówiłam trochę nowych ubrań, postawiłam na wygodę, więc jak widzicie będą tu takie fajne, kolorowe dresiki i razem z Wami to przymierzę i powrzucam Wam linki do tego. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli koszuli w kratę. Tak wygląda na mnie ta koszula, zobaczcie, fajnie wygląda rozpięta, ale oczywiście jakby ją zapiąć i nosić po prostu jako koszulę, nie jako taką kurteczkę, też fajnie wygląda. Jest też w kolorze zielonym. Teraz pokażę Wam moje dresiki. Są one naprawdę w wielu kolorach i w super cenie, więc polecam Wam zerknąć, jeżeli szukacie jakichś fajnych dresów, nie tylko takich kolorowych, klasyczne kolory też tam znajdziecie. I mamy tutaj spodnie długie oraz bluzę. Fajnie, że bluza jest normalnej długości, bo niestety teraz bardzo dużo tych bluz jest po prostu takich mega krótkich, co nie do wszystkiego pasuje. I zamówiłam sobie też takie same spodnie, ale tylko spodnie, bo już bluzy nie chciałam fioletowej, właśnie w takim fiolecie. W ogóle kocham ten kolor, także już przymierzam i Wam się pokazuję w tym oto dresiku. Spójrzcie, jak wygląda na mnie ten dres. Powiem Wam, że mam taką rozkminę, że chodząc po ulicy widzę tak naprawdę większość ludzi ubranych na czarno, więc ja chcę wprowadzić kolory. Ja w ogóle jak się ubiorę na kolorowo, albo nawet chociażby po domu w takim dresie chodzę kolorowym, to od razu mi się poprawia humor, więc na pewno na to stawiam, żeby właśnie tak się fajnie kolorowo ubierać. Także bluza jest naprawdę spoko, patrzcie, długie rękawy, nic nie za krótkie, więc no mogę szczerze polecić, bo jest mega, ale to mega komfortowy ten dres. Pokażę Wam się jeszcze w całości, żebyście zobaczyli spodnie. Także jak kogoś interesuje, to przypominam, że wrzucam właśnie linka do tych oto dresików.
No urodziny, zamiast się odpicować, ja tutaj o dresach mówię, ale co, jestem normalna dziewczyna, słuchajcie, te sukienki, na pewno będę w nich chodzić, ale jednak dresy wygrywają. Każdy, kto się przyzwyczaił do wygodnych spodni dresowych czy też leginsów, no na dżinsy to się ciężko przestawić. A propos dżinsów też będę miała coś fajnego, ale teraz mam totalny sztos. Kurtka jeansowa z takim ciekawym wzorem i właśnie chciałabym ją nosić do bluz, więc zaraz zobaczymy, jak to będzie razem wyglądało. Widziałam, że w komplecie można jeszcze kupić dół do tego, więc jeżeli interesuje Was właśnie taki wzór na jeansie, no to można też się tak ubrać całościowo. A teraz czas na moją kurtkę. Proszę bardzo, tak to wygląda. No i moim zdaniem chyba naprawdę spoko. No i do dresu fajnie, co? Co myślicie? Powiem tak, skompletowałam sobie stylówkę na spacer z psem, bo jak chodzę, często wieje, to jednak sama bluza może być za mało. Ale dajcie znaka, czy Wam się podoba, bo jak dla mnie naprawdę git. Ok, i przymierzyłam teraz te moje fioletowe dresiki. Moim zdaniem właśnie fajnie wyglądają do jeansu. No i przede wszystkim mega Wam je polecam, bo są wygodne to raz, a dwa, jeżeli jesteście wysokie, to na pewno nie będą dla Was za krótkie, więc jeśli macie ten problem, to spodnie są przeze mnie sprawdzone. No i zamówiłam sobie jeansy, model to joggers, więc przypominają mi trochę dresy i faktycznie tak jest, ponieważ są miękkie, elastyczne, a kto się przyzwyczaił do dresów i chce wskoczyć w dżinsy, ten wie, że no jest już później niezbyt wygodnie, a te są naprawdę fajne, uciągliwe, więc powiem Wam, że jestem zaskoczona i był jeszcze czarny kolor, więc się zastanowię, czy może je domówić, ale pokażę Wam tutaj z bliska. Są one właśnie na gumkę, z takim sznureczkiem, no i bardzo, bardzo elastyczne, więc jest to dla mnie totalny hit. Swoją drogą spójrzcie na tego maluszka, jak śpi. Ja zdecydowanie teraz jak będę mierzyła dżinsy, no to będę szukała właśnie tych joggersów. One są takie, wiecie, bardziej luzackie, ale naprawdę fajnie wyglądają. No tak według mnie. Dajcie mi koniecznie znać, co Wam się najbardziej podobało z tego zamówienia. No ja zostawiam wszystko, udało mi się trafić z rozmiarami, więc git. I kupiłam sobie fajne, kolorowe dresy na ten sezon, także jestem zadowolona. Będę miała jakąś normalną w końcu stylówkę na spacer. Pokażę Wam się jeszcze w mojej sukience tegorocznej, urodzinowej. Kupiłam ją stacjonarnie w sklepie Reserved na dosyć dużej obniżce, ale wiecie co? Widziałam ją w sklepie online, ale dużo droższa, więc jak coś, to polecam polować na nią stacjonarnie, jeżeli Wam się ona podoba. Dzisiaj na kolację mamy prawdziwe włoskie risotto i tutaj teraz Włoch powie nam, jak to konkretnie wymówić.
Risotto ai funghi con olio al tartufo.
No ja próbowałam to powiedzieć, ale mi się nie udało. Próbujemy, ale na pewno będzie dobre, bo ja uwielbiam wszystko, co truflowe. Jak celebrujecie urodziny? Powiem tak, że moim chyba najlepszym pomysłem to zjedzenie dobrego jedzenia, co się zdecydowanie dzisiaj udało, jeśli chodzi o kolację. Włoska uczta była naprawdę super. Panda mi tutaj zasypia na siedząco, nie wytrzymam.
I ona jest jak surykatka, słuchajcie. Zobaczcie. Nie no, to jest jakiś hit. Połóż się chociaż na moich kolankach, dobrze? Pies z mojej urodzinki nie opuszcza mnie na krok. Jestem bardzo ciekawa, jak wy obchodzicie swoje urodziny. Ja kiedyś miałam zdecydowanie większe na to ciśnienie, żeby, nie wiem, gdzieś pojechać, jakaś podróż, jakoś coś super. A tak rok do roku, rok do roku, już coraz bliżej mi do 30, już mi coraz bardziej obojętne tak naprawdę, ile mam lat. Tak mam wrażenie, że do 18 to się jeszcze czekało właśnie na tą 18, a później jakoś tak to mijało. A coś, na co zwracam uwagę, to jakiś super torcik, więc tutaj widzieliście, miałam aż dwa, więc na bogato, na bogatości. Tutaj w tym miejscu też chciałabym podziękować osobom, które składały mi życzenia na Instagramie. Niestety nie dałam rady odpisać na te wszystkie wiadomości, ale w tym miejscu chciałabym bardzo podziękować raz jeszcze. Ja tutaj tak na spokojnie z rodzinką, właśnie był dziadek z babcią, przyjechała moja ciocia z mężem właśnie Włochem, który ugotował nam pyszne jedzonko. Że znacie moją miłość raz marakuja, a dwa, jak widzicie coś truflowego gdziekolwiek, piszcie do mnie, bo ja zawsze muszę to przetestować. Moje urodziny raczej zawsze nagrywam vloga, więc możecie sobie zobaczyć moje poprzednie filmy, jak spędzałam właśnie ubiegłe urodziny. No i też nagrywam takie odcinki, co dostałam na urodziny, więc też spodziewajcie się takiego filmu na moim kanale za jakiś czas, więc tam pokażę Wam po prostu prezenty, bo nie chciałabym, żeby ten film był, wiecie, tasiemcem. Bardzo mi miło, że byliście tutaj ze mną, szczególnie w ten dzień urodzinowy i przypominam standardowo, że na Instagramie jestem częściej w tym kółeczku, na Insta Stories, coś tam gadam, coś tam pokazuję o wyprzedażach, najczęściej opowiadam, bo wiecie, bardzo często jest tak, że jakieś promocje są po prostu teraz i już i ja wrzucam tam po prostu najszybciej jakieś informacje, więc jeżeli lubicie, tak jak ja, być łowcą promocji, to też tam <laughs> możecie takie rzeczy znaleźć. I buziaki, i widzimy się w kolejnym filmie. Jeżeli obejrzeliście do końca, napiszcie kwiatek, zobaczymy, kto uważnie ogląda. Pa, pa.